Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj drapie Basia. Szybkie drapanie. Kupiła dwie kasy tutaj.
Wielka kasa. I Keno.
Znaczy wielka kasa.
No.
Stop.
35, a mamy 36. No. Nie, 46. 15, 29, 49, 26, 28. Nie ma nic.
No, to tak na szybko, bo się pakujemy. I gdzieś jedziemy sobie. Gdzie jedziemy?
No wycieczka.
Mhm.
Bierzemy misia w teczkę.
Mhm.
54, no nic nie idzie. Nie ma nic. Kiedy są te kontrolne?
Nie wiem, gdzieś na boku.
A tu już mamy, że jest F, a tu jest N. Także nic. O dwie ostatnie były. I te Keno, mówię, a dobra, to niby w sumie tylko Keno. A te były o dwie ostatnie.
A czemu to robisz? A nie do góry?
Aha. Bo taka ja jestem zdrapkowa. 45, 19, 24, 56 i 35. 11, 59, 12, 43, 17, 34, 47. A fajnie by było, jakby coś było, nie?
Mhm. No.
58, patrz, oboki 2, 23, znowu obok, 25, następny obok,
No bo to tak robię.
21,
Za dużo oboku, żeby coś tu było.
48, 49, 39, 37, 55, 53 i 51.
Tu jest C, a tu jest B.
No niestety. Dwie kasy.
No nie ma. Dwie dychy poszło.
Przerąbałaś. No. No nie będziesz miała na wyjazd.
No.
23, 18 numer.
A Keno może mi tam coś odda.
Keno to bym sprawdzę. Idę zobaczę. Dobra. Pakujemy się dalej. I co?
A tu nic. No nic.
Jutro już się będziemy widzieć już w innych okolicznościach przyrody.
Mhm.
Może nagram coś.
No się okaże, jak to tam wyjdzie.
Zobaczę drogę. Więc Basia by musiała nagrywać o. Na swój kanał.
Zobaczymy.
Basia tu i tam.
Zobaczymy, jak.
Czyli tu i tam. A nie, że ja tutaj. No. Dobra. Teraz jeszcze keno sprawdzę. Będzie dalszy ciąg. No, jest to keno. Sprawdzimy, kurczę, tylko tak ustawiam tu, ale masakra, nie widać. Nie wiem, jakby to tu włożyć. O, no nie idzie tak. Teraz będzie widać chyba. Mamy od 626 do 630. I tu mamy 626, to jest tu pierwsze. Czyli mnożnik razy 4. I sprawdzamy. Już pozmieniali znowu te tabelki tu, kurde, w tym ja nie umiem tam wstawiać tak jak tam Paweł wstawia, nie wiem jak to się tam, to jest chyba robi się skręt albo coś, potem trzeba, ale nie umiem po prostu. Jezu kochany, tu to już jest całkiem ciemnica. Nie dam rady, żeby tak. Ale nędza z biedą. Kurde. 20 nie ma. 49 nie ma, 50 jest, 51 jest i 68 jest. Trójka razy 4 to jest 16 zł w pierwszym losowaniu. Można tu, żeby było widać, 20. Kurde, no ciemnica taka, że się w głowie nie mieści.
Mogę świecić moim komórką może.
Bo to komórka tu jest jasno, a tu jest w ciemnym. No i ja dzisiaj jest pochmurny dzień taki, że nie pytać, nie? Już jestem tak wkurzony, nie?
Tak lepiej?
No. Już muszę jechać. Po prostu już wyjeżdżamy. Nocować będziemy na parkingu gdzieś, kurde, na mopie. Bo mnie <laughs> już tu szlak trafi. 20 nie ma. 49 nie ma. 50 nie ma. 51 jest i 68 nie ma. Następne losowanie.
20 nie ma, 49 jest, 50 jest, 51 nie ma i 68 jest. Czyli tu jest trójka, tak? Razy 1 mnożnik, czyli jest 4 zł następne, czyli jest 20 zł. I teraz tu 20 jest, 49 nie ma, 51, 50 nie ma, 68 jest, czyli 2. I ostatnie losowanie 20, nie widzę.
20, no,
49 nie ma, 50, 51 jest i 68 nie ma, czyli 20 zł.
to keno.
Mnożnik 1, tu mnożnik 2, mnożnik 1, mnożnik 1, mnożnik 1 i tu był mnożnik 4. Tu była trójka, a tu razy 4 to jest 16 zł i tu była trójka razy 1, czyli 20 zł na 20 wydane. No, 20 zł na 20 wydane, czyli 0 strat, aby ta wielka kasa jest przerąbana.
Pół na pół.
Te dwie, czyli dwie dychy jesteś do tyłu.
No ale dwie były, to mówię, a może akurat.
Pani mamo, dobra. No. To będziesz miała na wysłanie kenu w Krynicy.
Mhm. Może po trasie gdzieś tam.
Albo po trasie na mopie wyślesz, no. Tam są będą te. Dobra, tu już możesz, nie, już nie musisz świecić. Starczy. No, czyli 20-40 zł wkład. Keno dało zwrot 20. No i tyle. Dobra, to wrzucamy. Godzina która? 14:50. Zaraz to wgram. I wrzucimy jeszcze przed wyjazdem. A za ileś tam godzin będziemy... Już jadę, będziemy spali gdzieś w Krzojdach. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i widzimy się już jutro w Morskiej.
Gdzieś tam.
Na pewno w Morskiej.
No.
Na plaży. Będziemy sobie leżeć. Będziecie oglądać, jak my leżymy. Może tak być. <laughs> Będziemy palemki sobie <laughs> leżeć pod palemkami. Dobra, byle pogoda była, byle nie padało, reszta. Wszystko będzie dobrze. <clears throat> Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Cześć.